Wieża Jaskółki. Taśma druga, ścieżka druga. Terror! Warknęła, mrużąc błyszczące oczy i pociągając nosem. Stację mamy pod terrorem. Cesarz Emhyr trzyma tak cały świat. My jeno tę budę. Ale zasada ta sama. Au, psia krew! Wrzasnęła ze stołu Mysl. Uważaj, w co żgasz. Zrób mi tak jeszcze raz, to ja ciebie żgnę. Także na wylot przejdzie. Szczury, oprócz Falki i Giselhera, ryknęły śmiechem. Chce się być piękną, trzeba cierpieć, zawołała Iskra. Kłuj ją, mistrzu, kłuj, dodał Kiley. Ona między nogami zahartowana. Falka zakleła paskudnie i rzuciła w niego kubkiem. Kiley uchylił się. Szczury znowu zaryczały śmiechem. Tak tedy, Hotsporn zdecydował się położyć kres wesołości. Stację trzymacie pod terrorem. A po co? Pomijając satysfakcję, jaka z terroryzowania wypływa. My tutaj, odrzekł Giselher, wcierając sobie fistech w dziąsło, na czatach leżymy. Gdy kto tu stanie, by konie zmienić albo wypocząć, to się go obedrze. Tu wygodniej, niźli gdzie na rozstaju albo w chaszczach przy gościńcu. A toli, jak to Iskra dopiero co powiedziała, zasada ta sama. Ale dziś od świtu tylko ten nam popadł, wtrącił Riff, wskazując mistrza Almaverę, skrytego niemal z głową między rozwiedzionymi udami Misl. Golec, jak każdy sztukmistrz, nie było go z czego ograbić, więc go z jego kunsztu ograbiamy. A rzućcie okiem, jaki on zmyślny do rysunku. Obnażył przedramię i pokazał tatuaż. Nagą kobietę, ruszającą pośladkami, gdy zaciskał pięść. Kiley też się pochwalił. Dookoła jego ręki, powyżej kolczastej bransolety wił się zielony wąż z rozwartą paszczą i szkarłatnym, rozwidlonym językiem. Gustowna rzecz, rzekł obojętnie Hotsporn. I pomocna przy identyfikacji trupów. A toli z grabieżą nie wyszło wam, drogie szczury. Przyjdzie wam zapłacić artyście za jego kunszt. Nie było kiedy was uprzedzić. Od 7 dni, od 1 września znakiem jest purpurowa rozdarta strzała. On ma taką, wymalowaną na wozie. Riff zaklął pod nosem. Kiley zaśmiał się. Giselher obojętnie machnął ręką. Trudno. Jeśli mus, to się mu zapłaci za jego igły i farby. Purpurowa strzała, mówisz. A zapamiętamy. Gdyby tu do jutra jeszcze jaki ze znakiem strzały nadjechał, nie będzie mu krzywdy.
Zamierzacie tu tkwić do jutra? Zdziwił się nieco przesadnie Hotsporn. Nierozsądnie, szczury. Ryzykownie i niebezpiecznie. Że jak? Ryzykownie i niebezpiecznie. Giselher wzruszył ramionami. Iskra parsknęła i wysmarkała się na podłogę. Riff, Kylie i Falka patrzyli na kupca tak, jak gdyby właśnie oznajmił im, że słońce wpadło do rzeczki i trzeba je szybko wyłowić, zanim je raki oszczypią. Hotsporn zrozumiał, że właśnie odwołał się do rozsądku szalonych smarkaczy, że ostrzegł przed ryzykiem i niebezpieczeństwem pełnych szaleńczej brawury fanfaronów, którym pojęcia te były całkowicie obce. Pościg za wami idzie, szczury. No i co z tego? Hotsporn westchnął. Dyskurs przerwała Misl, która podeszła do nich, nie zadając sobie trudu, by się ubrać. Postawiła nogę na ławie i kręcąc biodrami zademonstrowała wszem i wobec dzieło mistrza Almavery. Pąsową różę na zielonej łodyżce z dwoma listkami, usytuowaną na udzie tuż przy pachwinie. Ha? Spytała, biorąc się pod boki. Jej sięgające niemal łokci bransolety błysnęły brylantowo. Co powiecie? Śliczności! Parsknął Kali, odgarniając włosy. Hotsporn zauważył, że szczur nosił kolczyki w przekłutych małżowinach usznych. Nie ulegało wątpliwości, że wkrótce takie kolczyki będą, podobnie jak nabijana metalem skóra, w modzie wśród złotej młodzieży w Turn i w całym Geso. Twoja kolej, Falka, powiedziała Misl. Co każesz sobie wykłuć? Falka dotknęła jej uda, pochyliła się i przyjrzała tatuażowi. Z bliska. Misl pieszczotliwie poczochrała jej popielate włosy. Falka zachichotała i bez żadnych ceregieli zaczęła się rozbierać. Chcę taką samą różę, oznajmiła. W tym samym miejscu, co u ciebie, kochana. Ależ myszy tu u ciebie, Wizogoto. Ciri przerwała opowieść, patrząc na podłogę, gdzie w kręgu rzucanego przez kaganek światła trwał istny mysi turniej. Można było sobie jedynie wyobrazić, co działo się poza kręgiem, w ciemnościach. Przydałby ci się kot, albo lepiej dwa koty. Gryzonie, odchrząknął pustelnik, lezą do chałupy, bo zima nadciąga. A kota miałem, ale powędrował gdzieś, niecnota, przepadł.
Pewnie zagryzł go lis albo kuna. Nie widziałaś tego kota, Ciri. Jeśli coś go zagryzło, to smok. Nic mniejszego. Taki był. No, szkoda. On by tym myszom nie pozwolił łazić mi po łóżku. Szkoda. Szkoda. Ale ja myślę, że on wróci. Koty zawsze wracają. Dorzucę do ognia. Zimno. Zimno. Diabelnie chłodne teraz noce. A przecież to nawet jeszcze nie połowa października. Opowiadaj dalej, Ciri. Ciri przez chwilę siedziała nieruchomo, zapatrzona w palenisko. Ogień ożył na podrzuconym drewnie, zatrzeszczał, zahuczał, cisnął na oszpeconą twarz dziewczyny złoty blask i ruchliwe cienie. Opowiadaj. Mistrz Almavera kłuł, a Ciri czuła, jak łzy wiercą się w jej kącikach oczu. Choć przezornie oszołomiła się przed zabiegiem winem i białym proszkiem, ból był nieznośny. Zaciskała zęby, by nie pojękiwać. Ale nie jęczała, ma się rozumieć. Udawała, że nie zwraca uwagi na igły, a ból ma w pogardzie. Starała się, jak gdyby nigdy nic, brać udział w rozmowie, jaką szczury wiodły z Hotspornem, osobnikiem pragnącym uchodzić za kupca, który, prócz faktu, że żył z handlowców, nic wspólnego z handlem nie miał. Ciemne chmury ściągnęły nad wasze głowy, mówił Hotsporn, wodząc po twarzach szczurów ciemnymi oczyma. Nie dość, że poluje na was prefekt Zamarillo, mało, że Varnhagenowie, mało, że baron Casadei. Ten? Wykrzywił się Giselher. Prefekta i Varnhagenów rozumiem, ale dlaczego ten jakiś Casadei na nas zawzięty? Okręcił się wilk owczą skórą, uśmiechnął się Hotsporn, i beczy żałośnie. Be, be, nikt mnie nie lubi, nikt mnie nie rozumie, gdzie się nie pokaże, kamieniami rzucają. Huś, huś krzyczą. Za co tak, za co taka krzywda i niesprawiedliwość? <laughs> Córka barona Casadei, drogie szczury, po przygodzie nad rzeką Pliszką do dziś dnia słabuje, gorączkuje. A, przypomniał sobie Giselher, kareta z czwórką tarantów, to ta panna? Ta. Teraz, jakem mówił, choruje, w nocy z krzykiem się zrywa. Panna Kajleja wspomina, ale osobliwie pannę Falkę. I broszkę, pamiątkę po mamusi nieboszczce, którą to broszkę panna Falka przemocą jej z sukienki zdzierała, słowa różne przy tym powtarzając.
To wcale nie o to idzie, wrzasnęła ze stołu Ciri, mając okazję wrzaskiem odreagować ból. Okazaliśmy baronównie kontempt i despekt, pozwalając, by na sucho uszła. Trzeba było wychędożyć pannicę. W samej rzeczy. Ciri czuła wzrok Hotsporna na swych gołych udach. Wielki to zaiste dyshonor, nie wychędożyć. Nie dziwota, że obrażony Casadei skrzyknął zbrojną hassę i wyznaczył nagrodę. Zaklinał się publicznie, że wszyscy zawiśniecie głowami w dół z kroksztynów na murach jego zamku. Zapowiedział też, że za ową zdartą z córki broszkę z panny Falki zedrze skórę. Pasami. Ciri zakleła, a szczury zaryczały dzikim śmiechem. Iskra kichnęła i okropnie się usmarkała, a Fistech drażnił jej śluzówkę. My te pościgi lekce sobie ważymy, oznajmiła, wycierając szalikiem nos, usta, podbródek i stół. Prefekt, baron, Wernhageny ścigają, ale nie dościgną. My jesteśmy szczury. Za Weldą zrobiliśmy 3 zygzaki i teraz ci durnie w piętkę gonią, wstecz zimnego tropu. Nim się połapią, będą za daleko, by zawracać. A niechby i zawrócili, rzekł zapalczywie Asse, który jakiś czas temu przyszedł z warty, na której nikt go nie zastąpił i nie zamierzał zastąpić. Poszczerbim ich i tyle. Pewnie, krzyknęła ze stołu Ciri, zapomniawszy już, jak zeszłej nocy wiali przed pogonią przez wioski nad Weldą i jakiego miała wtedy stracha. Dobra. Giselher walnął otwartą dłonią w stół, raptownie kładąc kres hałaśliwej gadaninie. Gadaj, Hotsporn, bo przecież widzę, że chcesz nam o czymś powiedzieć, o czymś ważniejszym od prefekta, Wernhagenów, barona Casadei i jego wrażliwej córeczki. Bonhart idzie waszym tropem. Zapadła cisza. Niezwykle długa. Nawet mistrz Almavera przestał na chwilę kłuć. Bonhart, powtórzył przeciągle Giselher. Stary, siwy szubrawiec. Musieliśmy komuś fest dokuczyć. Komuś bogatemu, stwierdziła Misl. Nie każdego stać na Bonharta. Ciri już miała spytać, kim jest ów Bonhart, ale uprzedzili ją prawie jednocześnie jednym głosem Asse i Riff. To łowca nagród, wyjaśnił ponuro Giselher. Dawniej podobno żołnierką się parał, potem wędrownym handlem, wreszcie wziął się za zabijanie ludzi dla nagrody. To sukinsyn jakich mało.
Gadają, powiedział dość niefrasobliwie Kylie, że gdyby wszystkich, których Bonhart zaciukał, na jednym żalniku chcieć pochować, musiałby żalnik mieć z pół morgi. Misle nasypała szczyptę białego proszku w zagłębienie między kciukiem i palcem wskazującym i ostro wciągnęła do nosa. Bonhart rozbił Hanzę dużego Lotara, powiedziała. Zasiekł jego i jego brata, tego, co go wołali Muchomorek. Powiadają ciosem w plecy, dorzucił Kylie. Zabił też Waldeza, dodał Giselher. A gdy Waldez zginął, rozpadła się jego Hanza. Jedna z lepszych była. Porządna, ostra hulaj partia. Druchy dobre. Myślałem swego czasu przystać do nich, zanim myśmy się spiknęli. Wszystko prawda, rzekł Hotsporn. Takiej Hanzy jak Hanza Waldeza drugiej nie było i nie będzie. Pieśń śpiewają o tym, jak wyrwali się obławie pod Sardą. Ot głowy bujne, ot kawalerska fantazja. Mało komu z nimi w paragon iść. Szczury zamilkły nagle i utkwiły w nim oczy, błyszczące i złe. Myśmy, wycedził po chwili ciszy Kylie, w szóstkę przedarli się kiedyś przez szwadron nilfgaardzkiej jazdy. Odbiliśmy Kyleja Nissirom, warknął Asse. Z nami, zasyczał Riff, też nie każdemu w paragon. Tak jest, Hotsporn, wypiął pierś Giselher. Nie gorsze szczury od żadnej innej hulaj partii, nie gorsze i od Waldezowej Hanzy. Kawalerska fantazja, mówiłeś? To ja ci coś o panieńskiej fantazji opowiem. Iskra, Misle i Falka, we trzy jak tu siedzą, przejechały w biały dzień środkiem miasteczka Druich. A wywiedziawszy się, że stoją w traktierni Varnhagenowie, przecwałowały przez traktiernię. Na wskroś. Wjechały od frontu, wyjechały od podwórza. A Varnhagenowie zostali z otwartymi gębami, nad pobitymi kuflami i rozlanym piwskiem. Powiesz może, że to mała fantazja? Nie powie, uprzedziła odpowiedź Misle, uśmiechając się złośliwie. Nie powie, bo wie, kto zacz szczury. Jego gildia też to wie. Mistrz Almavera skończył tatuować. Ciri podziękowała z dumną miną, ubrała się i dosiadła do kompanii. Prychnęła, czując na sobie dziwny, taksujący i jakby kpiący wzrok Hotsporna. Łypnęła na niego złym okiem, manifestacyjnie przytulając się do ramienia Misl. Zdążyła już wypraktykować, że takie manifestacje peszą i skutecznie chłodzą zapały panów, którym w głowie były amory. W przypadku Hotsporna działała nieco na wyrost, bo niby kupiec nie był w tym względzie natrętny.
Hotsporn był dla Ciri zagadką. Widziała go przedtem tylko jeden jedyny raz. Resztę opowiedziała jej Misle. Hotsporn i Giselher, wyjaśniła, znają się i kumają od dawna. Mają umówione sygnały, hasła i miejsce spotkań. Podczas tych spotkań Hotsporn daje informacje. I wtedy jedzie się na wskazany trakt i napada na wskazanego kupca, konwój lub karawanę. Niekiedy zabija się wskazaną osobę. Zawsze też umawiany jest znak. Na kupców z takim znakiem na wozach napadać nie wolno. Ciri początkowo była zdumiona i lekko rozczarowana. Patrzyła na Giselhera jak w tęczę. Miała szczury za wzór swobody i niezależności. Sama pokochała tę swobodę, tę pogardę dla wszystkiego i wszystkich. Aż tu, niespodziewanie, przyszło wykonywać robotę na zamówienie. Jak najemnym zbirom ktoś rozkazywał im kogo bić. Mało tego, ktoś kogoś zakazywał im bić, a oni słuchali, spuściwszy uszy. Coś za coś, wzruszyła ramionami indagowana Misle. Hotsporn wydaje nam rozkazy, ale i daje informacje, dzięki którym przeżywamy. Swoboda i pogarda mają swoje granice. W końcu zawsze jest tak, że się jest czyimś narzędziem. Takie jest życie, sokoliczko. Ciri była zdziwiona i rozczarowana, ale przeszło jej szybko. Uczyła się. Także tego, by nie dziwić się za dużo i za dużo nie oczekiwać, bo wtedy rozczarowanie bywa mniej dotkliwe. Ja, drogie szczury, mówił tymczasem Hotsporn, miałbym remedium na wszystkie wasze kłopoty. Na Nissirów, baronów, prefektów, na Bonarta nawet. Tak, tak, bo choć zaciska się na waszych szyjach arkan, ja miałbym sposób na to, by się z pętli wyślizgnąć. Iskra parsknęła, Riff zachichotał, ale Giselher uciszył ich gestem. Pozwolił Hotspornowi kontynuować. Wieść głosi, powiedział po chwili kupiec, że lada dzień ogłoszona będzie amnestia. Jeśli nawet na kimś ciąży kondemnata, ba, jeśli nad kimś stryczek wisi, będzie miał darowane. Jeśli tylko się ujawni i wyzna winy. Was też to dotyczy. Pieprzenie! Krzyknął Kylie, załzawiony nieco, bo właśnie wciągnął był do nosa szczyptę fistechu. Nilfgaardzka sztuczka, fortel! Nie nas, starych wróblów, na takie plewy chcieć brać. Powoli, powstrzymał go Giselher. Nie gorączkuj się, Kylie. Hotsporn, jak go znamy, nie zwykł klimkiem rzucać, ni z gęby cholewy czynić. Zwykł wiedzieć, co i dlaczego gada. Wtedy pewnie wie i powie nam, skąd ta nagła nilfgaardzka łaskawość.
Cesarz Emhyr, rzekł spokojnie Hotsporn, bierze małżonkę. Cesarzową wkrótce będziemy mieli w Nilfgaardzie. Dlatego amnestię mają ogłosić. Cesarz ponoć ogromnie szczęśliwy, więc i dla innych pragnie szczęścia. Gdzieś mam cesarskie szczęście, oznajmiła wyniośle Misle. A z amnestii pozwolę sobie nie skorzystać, bo mi coś ta nilfgaardzka łaska świeżym wiórem pachnie. Coś jakby pal w szpic strugali. <laughs> Wątpię, wzruszył ramionami Hotsporn, by to był podstęp. To jest sprawa polityczna. I duża. Większa niźli wy, szczury, niźli wszystkie tutejsze hulaj partie do kupy wzięte. Tu o politykę chodzi. Znaczy o co? Zmarszczył brwi Giselher, bo mni czarta nie zrozumiał. Mariaż Emhyra jest polityczny i polityczne sprawy mają być pomocą tego mariażu wygrane. Cesarz Unię tworzy małżeństwem, chce jeszcze mocniej cesarstwo zjednoczyć, położyć kres pogranicznym tumultom, zaprowadzić pokój. Bo wiecie, z kim się żeni? Z Cirillą, z następczynią tronu Cintry. Kłamstwo! Wrzasnęła Ciri. Bójda! Jakim czołem raczy panna Falka zadawać mi kłam? Hotsporn uniósł na nią oczy. Czyżby była lepiej poinformowana? Pewnie. Ciszej, Falka, skrzywił się Giselher. Kłuli cię na stole w kuperek, cicho byłaś, a teraz się drzesz? Co to za Cintra, Hotsporn? Co to za Cirilla? Czemu to niby ma być takie ważne? Cintra, wtrącił Riff, sypiąc sobie fistech na palec, to państewko na północy, o które cesarstwo wojowało z tamtejszymi władykami. Ze 3 albo 4 lata temu to było. Zgadza się, potwierdził Hotsporn. Cesarscy podbili Cintrę i nawet przeszli rzekę Jarrę, ale później musieli się wycofać. Bo dostali lanie pod wzgórzem Sodden, warknęła Ciri. Wycofywali się tak, że mało gaci nie pogubili. Panna Falka, jak widzę, obeznana z historią najnowszą. Chwali się, chwali w tak młodym wieku. A wolno spytać, gdzie panna Falka do szkół uczęszczała? Nie wolno. Dosyć, upomniał znowu Giselher. Praw o tej Cintrze, Hotsporn, i o amnestii. Imperator Emhyr, rzekł kupiec, postanowił stworzyć z Cintry państwo bluszczowe. Jakie? Bluszczowe. Jak bluszcz, nie mogące istnieć bez potężnego pnia, wokół którego się owija. A pniem tym oczywista jest Nilfgaard. Już są takie państwa, weźmy choćby Mettinę, Mecht, Toussaint. Królują tam lokalne dynastie. Na niby ma się rozumieć. To się nazywa pazerna autonomia, pochwalił się Riff. Słyszałem.
Problem z ową Cintrą wszelakoż był taki, że tamtejsza królewska linia wygasła. Wygasła? Z oczu Ciri zdawałoby się sypną się za chwilę zielone iskry. Ładnie mi wygasła. Nilfgaardczycy zamordowali królową Kalantę. Zwyczajnie zamordowali. Przyznaję. Hotsporn gestem pohamował Giselhera, zamierzającego znów zgromić Ciri za wtrącanie się, że ustawicznie błyska nam tu panna Falka wiedzą. Królowa Cintry faktycznie poległa w czasie wojny. Zginęła też, jak mniemano, jej wnuczka, Cirilla, ostatnia z królewskiej krwi. Wtedy nie bardzo miał Emhyr z czego zrobić owej, jak to mądrze rzekł pan Riff, pozornej autonomii. Aż tu nagle, ni z tego nizowego, owa Cirilla odnalazła się. Bajeczki to są jakieś, parsknęła Iskra, opierając się o ramię Giselhera. Rzeczywiście, kiwnął głową Hotsporn. Trochę to jak w bajce, trzeba przyznać. Mówią, że ową Cirillę zła czarownica więziła gdzieś na dalekiej północy, w magicznej wieży. Ale udało się jej, Cirilli nie wierzy, zbiec i poprosić o azyl w cesarstwie. To jest jedna wielka, cholerna, nieprawdziwa bujda i bzdura! Rozdarła się Ciri roztrzęsionymi rękoma, sięgając po puzdereczko z fistechem. Zaś imperator Emhyr, jak głosi fama, ciągnął niespeszony Hotsporn, gdy tylko ją ujrzał, zakochał się w niej bez pamięci i chce pojąć za żonę. Sokoliczka ma rację, powiedziała twardo Misle, akcentując wypowiedź walnięciem pięścią w stół. To jest cholerna bzdura. Za cholerną cholerę pojąć nie mogę, o co tu chodzi. Jedno jest pewne. Opierać na tej bzdurze nadzieję na nilfgaardzką łaskę byłoby jeszcze większą bzdurą. Tak jest, poparł ją Riff. Nic nam po cesarskim orzenku. Choćby nie wiem, z kim się cesarz żenił, na nas zawsze będzie inna narzeczona czekała. Konopna. Nie w waszych szyjach sprawa, drogie szczury, przypomniał Hotsporn. To jest polityka. Na północnych rubieżach cesarstwa wciąż rebelie, bunty i ruchawki, zwłaszcza w owej Cintrze i okolicach. A pojmie imperator za żonę dziedziczkę Cintry, to Cintra się uspokoi. Będzie uroczysta amnestia, bo rebelizanckie partie zejdą z gór, przestaną cesarskich szarpać i dysgusty czynić. Ba, jeśli Cintryjka zasiądzie na cesarskim tronie, to buntownicy wstąpią do cesarskiej armii. A wiecie wszak, że na północy za rzeką Jarrą trwa wojna. Każdy żołnierz się liczy. Aha! Wykrzywił się Kylie. Teraz pojąłem. Taka to amnestia. Dadzą do wyboru. Tu pal zaostrzony, tu cesarskie barwy. Albo pal w żyć, albo barwy na grzbiet. I na wojenkę umierać za imperium.
Na wojence, powiedział wolno Hotsporn, w istocie bywa różnie. Jak to w tej piosence. Wszelakoż nie wszystkim mu zwojować, drogie szczury. Możliwy jest, oczywiście po spełnieniu warunków amnestii, to jest po ujawnieniu się i wyznaniu win, pewien rodzaj służby zastępczej. Czego? Ja wiem, w czym rzecz. Zęby Giselhera błysnęły krótko w ogorzałej, sinej od zgolonego zarostu gębie. Gildia kupiecka dzieci miałaby chęć przygarnąć nas, przytulić i przyhołubić. Jak pani matka. Kurwa mać raczej, burknęła pod nosem Iskra. Hotsporn udał, że nie słyszał. Masz w pełni słuszność, Giselher, powiedział zimno. Gildia może, jeśli zechce, zatrudnić was. Oficjalnie, dla odmiany, i przyhołubić. Dać ochronę. Też oficjalnie i też dla odmiany. Kylie chciał coś powiedzieć, Misl chciała coś powiedzieć, ale szybkie spojrzenie Giselhera odebrało obojgu mowę. Przekaż gildii, Hotsporn, powiedział lodowato herszt szczurów, że za ofertę jesteśmy wdzięczni. Podumamy, zastanowimy się, pogadamy, uradzimy, co uczynić. Hotsporn wstał. Jadę. Teraz? Na noc? Przenocuję we wsi, tu mi jakoś nieporęcznie, a jutro prościutko do granicy z Metiną. Potem głównym gościńcem do Forgeham, gdzie zabawię do ekwinokcjum, a kto wie, czy nie dłużej. Będę tam bowiem oczekiwał na takich, co już się zastanowili. Gotowi są ujawnić się i pod moją opieką czekać amnestii. I wy też nie mi trężcie. Radzę dobrze, z zastanawianiem i dumaniem, bo gotów Bonhart amnestię wyprzedzić. Ciągle nas straszysz tym Bonhartem, rzekł wolno Giselher, wstając również. Myślałby kto, że łotr już za węgłem, a on pewnie za górami, za lasami. W zazdrości, dokończył spokojnie Hotsporn. W zajeździe pod głową Chimery. Jakieś 30 mil stąd. Gdyby nie wasze zygzaki nad Weldą, pewnie wpakowalibyście się na niego wczoraj. No ale was to nie frasuje. Wiem. Bywaj, Giselher. Bywajcie, szczury. Mistrzu Almavera, jadę do Mettiny, a zawsze chętny jestem kompanii w drodze. Co mówiłeś, mistrzu? Że chętnie? A tak myślałem. Pakuj więc swój kram. Zapłaćcie mistrzowi szczury za jego artystyczny trud.
Stacja pocztowa pachniała smażoną cebulką i zalewajką, gotowaną przez żonę gospodarza stacji, czasowo wypuszczoną ze spiżarnianego aresztu. Świeca na stole pryskała, tętniła, zamiatała wąsem płomienia. Szczury pochyliły się nad stołem tak, że płomień grzał ich niemal stykające się głowy. Jest w zazdrości, mówił cicho Giselher, w zajeździe pod głową Chimery. Raptem dzień drogi stąd. Co o tym myślicie? To co i ty, warknął Kylie. Jedźmy tam i zabijmy skurwysyna. Pomścimy Waldeza, powiedział Riff, i Muchomorka. I nie będą nas, zasyczała Iskra, różni Hotspornowie w oczy kłuć cudzą sławą i fantazją. Zakatrupimy tego Bonarta, tego trupojada, tego wilkołaka. Przybijemy jego głowę nad drzwiami oberży, żeby do nazwy pasowało. I żeby wszyscy widzieli, że nie charakternik, ale śmiertelny był, jak inni. I że w końcu na lepszych się porwał. Pokaże się, która Hanza najlepsza, od Koratu po Pereplut. Pieśni zaśpiewają o nas po jarmarkach, rzekł zapalczywie Kylie. Ba, i po zamkach. Andrzej Sapkowski. Wieża Jaskółki. Taśma druga, koniec ścieżki drugiej.